O ty. Normalnie. To jeszcze? Bieg, biegniemy, panowie. Ty, eko, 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 E Q jak się otwiera? E Q, E Q, E Q. Ej, jak się włączyło E Q? B, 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 B. Dobra. Małą część. Dobra, małą część. Na razie te małe. I to.
Bitches, once and for all. Someone's got damn ratted on us.
Ha! Ha! Dobra, dobra, poczekaj. Nie, nie. <laughs> Nie robimy Kakashiego cosplaya. Czekaj, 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 spokojnie. A, wódeczkę i na akcję. Jedziemy. Co się dzieje? Ej. Co to jest Mika?